Przez wielu uważane za bezwartościowe. Jednak grzyby, które zbieramy w lesie, to prawdziwa superżywność. Zamiast zwykłego dodatku do obiadu, zobaczmy w nich małe, leśne apteczki. Dziś dowiecie się, dlaczego borowik to nasz polski mistrz długowieczności. Jak w trzydzieści minut podwoić w grzybach poziom witaminy D i czemu samo grzybobranie to najlepsza i najtańsza terapia antystresowa. Pora odkryć, dlaczego warto ruszyć do lasu. Właściwości odżywcze. Co kryje grzyb? Grzyby w ponad dziewięćdziesięciu procentach składają się z wody, co automatycznie czyni je niskokalorycznymi. To idealny dodatek do każdej diety, bo na sto gramów dostarczają zaledwie pięćdziesiąt do siedemdziesięciu kalorii. Białko i błonnik, ciężkostrawny sprzymierzeniec. Białko, choć nie są mięsem, niektóre grzyby leśne jak koźlarz babka mają go całkiem sporo, czasem nawet więcej niż hodowlane pieczarki. Pamiętajcie jednak, że trawimy je trochę gorzej niż białko zwierzęce czy roślinne. Wyzwanie: chityna. Grzyby są ciężkostrawne, a winowajcą jest chityna, czyli ich naturalny błonnik. Chityna reguluje pracę jelit, co jest super, ale jednocześnie utrudnia trawienie. Dlatego starsze, większe grzyby są cięższe na żołądku. Moja rada. Jedzcie młode okazy albo suszcie i mielcie grzyby na proszek. Potas i magnez, elektrolity z leśnej ściółki. Grzyby to małe gąbki, które fantastycznie wyciągają z gleby minerały. Są pełne potasu, fosforu i magnezu. Potas jest dla nas kluczowy. Pomaga kontrolować ciśnienie krwi i dba o serce. Niedobór potasu to ryzyko zaparć i problemów z rytmem serca. Pamiętaj, ponieważ grzyby tak dobrze kumulują składniki z gleby, zbieraj je tylko w czystych, sprawdzonych miejscach, z dala od miast i dróg. Supermoce dla zdrowia. Od immunitetu do długowieczności. Grzyby to nie tylko minerały. To głównie unikalne związki, które działają na nasze zdrowie jak naturalne leki. Beta-glukany. Naturalny trening dla odporności. Kluczowym składnikiem, który sprawia, że grzyby to żywność funkcjonalna, są beta-glukany. To wyjątkowy rodzaj błonnika, który szkoli odporność, działa jak naturalny stymulant dla naszego układu immunologicznego. Czyści jelita, świetnie reguluje trawienie, zapobiega zaparciom i pomaga utrzymać w ryzach poziom cholesterolu i cukru.
Nie musisz szukać egzotycznych specyfików. Nasze polskie kurki to rewelacyjne źródło tych związków. Badania pokazują, że ekstrakty z kurek mają nawet działanie antybakteryjne, walcząc z niektórymi patogenami. Ergotioneina, witamina długowieczności. To jest absolutny hit. Grzyby produkują unikalny aminokwas, ergotioneinę, w skrócie ergo. Sami jej nie wytwarzamy, ale jest tak ważna, że nasze ciało ma specjalne drzwi, białko transportowe, żeby wpuścić ją do każdej komórki. Co robi ergo? Działa jak super ochroniarz. Dociera do naszych mitochondriów, małych elektrowni w każdej komórce i chroni je przed uszkodzeniami i starzeniem. Nic dziwnego, że niektórzy naukowcy nazywają ją witaminą długowieczności. Polski mistrz, absolutnym rekordzistą świata w zawartości ergo jest nasz borowik szlachetny. Ma jej mnóstwo, bijąc na głowę nawet cenione shiitake. Jedzenie borowików to dosłownie wspieranie długowieczności. Złoty trik grzybiarzy – witamina D na żądanie. Wszyscy mamy problemy z witaminą D, zwłaszcza gdy słońca jest mało. I tu znowu wchodzą grzyby. Grzyby zawierają prekursor, który pod wpływem promieni U V zmienia się w witaminę D dwa. Trik. Po powrocie z lasu wystaw świeże grzyby kapeluszami do góry na słońce. Wystarczy trzydzieści minut tej kąpieli słonecznej, aby podwoić ich zawartość witaminy D. Tak naświetlone grzyby jedz szybko, żeby wykorzystać maksimum mocy. To tani, prosty i naturalny sposób na walkę z niedoborami. Co ważne, nie ma ryzyka nadmiaru witaminy D, jeśli dostarczamy ją z jedzenia czy słońca. Zdrowie holistyczne. Gratis z grzybobrania. Grzybobranie to nie tylko poszukiwanie jedzenia, ale i świetna terapia. Kąpiele leśne. Tak, to działa. Spędzanie czasu w lesie obniża ciśnienie krwi i skutecznie redukuje poziom stresu. Aktywna medytacja. Samo szukanie grzybów wymaga skupienia. To odrywa umysł od codziennych zmartwień i działa jak aktywna medytacja, naturalnie cię wyciszając. Aromaterapia. W wilgotnym powietrzu lasu unosi się mnóstwo lotnych olejków eterycznych i zapach grzybów. Wdychanie tego koktajlu również ma udowodnione działanie antystresowe. Grzybobranie to połączenie ruchu, naturalnej terapii odstresowującej i zdobywania superżywności. Czego chcieć więcej? Podsumowując, grzyby to nie dodatek, to klucz do lepszego zdrowia. Borowik – mistrz długowieczności, dzięki ergo. Kurka – świetny trener odporności, dzięki beta-glukanom. Słońce – szybki i darmowy sposób na uzupełnienie witaminy D. Las – naturalna terapia antystresowa.
Dajcie znać w komentarzach, czy znacie trik z naświetlaniem grzybów i jakie są wasze ulubione gatunki do zbierania. Jeśli interesuje Was więcej takich merytorycznych, ale luźnych analiz na temat zdrowia i jedzenia, koniecznie zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj i wciśnijcie dzwonek. Dzięki, że wpadliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Udanych zbiorów!